Witajcie widzowie, to jest Skoda Kodiaq w swojej najbogatszej odmianie Laurin & Klement, czyli najwięcej wyposażenia w największym samochodzie, jaki oferuje Skoda w tym momencie. Przyjrzymy się dzisiaj temu samochodowi bliżej, a zaczynamy oczywiście od przodu. Kiedy patrzymy na przód tego auta, on od razu przypomina nam mniejszego Karoka, ale to jest bardzo błędne spostrzeżenie, co zobaczycie, kiedy będziemy analizować wnętrze tego samochodu. Ale już na pierwszy rzut oka warto rozróżnić, że mamy bardziej do tyłu cofnięte lampy, takie wyglądają na takie groźniejsze, bardziej spoglądające, tak agresywnie może troszeczkę nawet, chociaż to nie jest absolutnie samochód sportowy, o czym również Wam powiem. Ale najpierw przyjrzyjmy się temu, jaki kształt ma to nadwozie, bo nie jest to taki do końca typowy SUV. Mamy wprawdzie wyraźnie zaznaczoną część przednią, czyli maskę, pod którą znajdziemy silnik, do którego za chwilę przejdziemy, oraz drugą bryłę, ale właśnie ta druga bryła jest już bardziej jak van, bo dach ciągnie się bardzo, bardzo daleko, on nie opada gdzieś tam za tymi tylnymi, bardzo wielkimi znowu drzwiami, tylko idzie do samego końca i dość pionowo kończy nadwozie tylna klapa. Czyli mamy znowu, tak jak w przypadku Peugeota A5008, bardziej vana niż SUV-a. Ale to właśnie z tej perspektywy najbardziej widać vanowatość tego nadwozia. Mamy charakterystyczne dla Skody lampy w kształcie litery C. Nawiasem mówiąc, zwróćcie uwagę, jak fajnie one tu są tak pocięte w takie kryształy, prawie jak w Bentleyu. Mamy ogromny bagażnik, mamy olbrzymie tylne drzwi, które naprawdę otwierają się jak wrota. I dopiero tutaj z przodu jest to bardziej SUV. Nie jest zaskoczeniem, że z przodu w tym samochodzie jest wprost ogromna ilość miejsca na tych przepięknych skórzanych fotelach w beżowym kolorze i to z prawdziwej skóry, to nie jest plastikowa krowa. Siedzi się bardzo wygodnie, chociaż mogłyby mieć odrobinę dłuższe siedziska. To pierwsza rzecz, która wskazuje na to, że jednak jest to nie do końca typowy SUV, a już na pewno nie SUV o jakichkolwiek sportowych aspiracjach, tylko bardziej taki van w ciele SUV-a, van w modnym nadwoziu. Natomiast podczas mojej jazdy tym samochodem zrobiłem nim prawie 200 km do tego momentu. Nie odczułem jakiegoś dyskomfortu związanego z za krótkim siedziskiem. Natomiast przede wszystkim może to być też zasługą tego, że ten fotel się świetnie reguluje i ma bardzo miękkie poduszki, zarówno te pod udami, jak i te za plecami. Fotel można regulować elektrycznie, ma również pamięć trzech ustawień. Kierownicę regulujemy w dwóch płaszczyznach, oczywiście to też już standardowa sprawa. I podobnie jak w nowej Octavii, kierownica jest dwuramienna. To jest coś, co mnie się osobiście bardzo podoba, to jest świetne takie nawiązanie do przeszłości w motoryzacji i jednocześnie jest to nadal bardzo wygodne. W tym przypadku, ponieważ mamy wersję Laurin Klement, mamy również to logo Laurin Klement tutaj właśnie na tym fragmenciku, gdzie powiedzmy mogło być to trzecie ramię kierownicy.
A jak już patrzymy na to, co widzi kierowca, no to oczywiście mamy elektroniczne zegary, mamy system infotainment z tabletem, który nie wystaje ponad deskę, fizyczny panel klimy, co mi się bardzo podoba, to jest ten sam panel, który znamy już od lat z grupy Volkswagena, ale on tutaj się cały czas bardzo dobrze sprawdza. A pod nim mamy jeszcze pasek, który ma dodatkowe przyciski. I tu nie ma żadnego fejkowego guzika. Owszem, tych dwóch nie naciśniemy, ale tu mamy napis Passenger Airbag, a tu pod tym czarnym tłem są ukryte on i off dwa również podświetlane segmenty. W zależności od tego, czy poduszka pasażera jest włączona, czy zdezaktywowana, świeci się napis Passenger Airbag i jedna z tych części. To można by oczywiście rozwiązać kontrolką na desce, ale jest to wymóg unijny, więc myślę, że fajnie, że dzięki temu nie mamy żadnego bezużytecznego przycisku. Podobnie jest zresztą przy dźwigni zmiany biegów, gdzie mamy możliwość wybierania trybu jazdy, autoholda, automatyczny, oczywiście ręczny, wyłączanie kontroli trakcji i tryb off-road, który również zdarzyło mi się wykorzystać, bo ten samochód zawiózł mnie w takie miejsce, którego bym się w życiu po nim nie spodziewał. Kiedy szukałem ostatnio adresu w rejonie Nowego Sącza, wjechałem nagle w taką górę, że bałem się, że może nie udać mi się z niej wrócić. Jak już patrzymy z tej strony, popatrzmy od razu na schowki. Mamy dwa schowki przed pasażerem, dwa bardzo spore schowki. Tutaj jest instrukcja obsługi, tutaj jakieś jeszcze dokumenty z najmu, czyli właśnie z tego, że my w tej chwili ten samochód mamy jako prasowy. Schowek dolny jest oczywiście klimatyzowany, a ten jest pokryty piano black, więc zamykanie go oczywiście zawsze zostawi jakiś ślad palca, ale sam fakt, że są dwa, to już jest świetne. Mamy też wielkie kieszenie w drzwiach, które na dodatek wyłożone są miękkim tworzywem. To nawet w Audi nie jest standard, więc to jest świetne. Mamy ładowarkę indukcyjną tutaj w tym schoweczku, gdzie jeszcze są dwa gniazda USB-C. Ja mam tu w tym momencie wpięte moje USB z muzyką. Podłokietnik regulowany na wysokość i na długość, jak to w Volkswagenie, i ta sama półeczka, którą znaleźliśmy już wcześniej w testowanym przeze mnie parę miesięcy temu Karoqu. Ogromny ten schowek oczywiście, jak to w Skodzie. Naprawdę jedyne, do czego bym się tutaj przyczepił, to mimo wszystko, mimo tej jasnej tapicerki, jasnych elementów drzwi, nadal za dużo ciemnego. Mamy ciemny kawałek tutaj podłokietnika, mamy czarną podsufitkę, a tu jest jeszcze swoją drogą jeden schoweczek na okulary i czarne dość w znacznym stopniu boczki drzwiowe i deskę rozdzielczą. To wszystko mogłoby być jednak jaśniejsze. Kończąc temat schowków, oczywiście mały schoweczek, również wyściełany miękkim materiałem tutaj pod lewym kolanem kierowcy. Bardzo praktyczne wnętrze, bardzo duże wnętrze i na pewno Was nie zdziwi, że z tyłu jest tak samo. I oczywiście o żadnym zaskoczeniu nie może być mowy. Powiedzieć, że jest tutaj dużo miejsca, to nie docenić tego samochodu. Tu jest gigantyczna wprost ilość miejsca, nie ma mowy o jakimś liczeniu palców. Tu można wyciągnąć nogi, a dzięki regulowanemu pochyleniu oparcia tylnej kanapy wręcz praktycznie się tutaj położyć. Można od razu śmiało założyć, że ten samochód przechodzi z tyłu test Kamila, a to dzięki temu, że tylne zagłówki mają te uszy, które poznaliśmy już kilka lat temu w Skodzie Superb właśnie.
Super to jest rozwiązanie, bardzo mi się to podoba. Mamy tutaj nadal ciągłość tych świetnych materiałów. Tutaj nadal również kieszenie w drzwiach mają miękkie wyściełanie. W drzwiach tylnych są również rolety, co przy wożeniu małych dzieci jest świetną pomocą. A propos małych dzieci, trzech fotelików raczej tu nie zmieścimy, zresztą izofiksy są tylko na skrajnych położeniach, ale dwójka dzieci będzie tu miała po prostu ultimate playground. Jest ogromna ilość miejsca na zabawę. Jedyne, czego by można ewentualnie chcieć, co można domówić, to stoliki w oparciach przednich siedzeń. I trochę, prawdę mówiąc, dziwię się, że akurat ten egzemplarz ich nie ma. Ma za to trzecią strefę klimatyzacji, dodatkowe nawiewy i podnóżki, dzięki którym jeszcze wygodniej możemy się w tym samochodzie wyłożyć. Naprawdę pod względem komfortu Skoda tutaj przebija bardzo, ale to bardzo swoją jakąkolwiek konkurencję w tym segmencie. Dodatkowo tylna kanapa jest regulowana na odległość, co w tym przypadku nie ma większego znaczenia, bo to jest samochód pięcioosobowy, natomiast gdybym przesunął ją do tego stopnia, na pewno spokojnie zmieściłbym się w trzecim rzędzie siedzeń, który również jest w tym modelu opcjonalny. A tak możemy tylko w ten sposób powiększyć bagażnik, który też nie należy do małych, czego po Skodzie oczywiście się spodziewamy. A jaki jest duży? Już Wam pokażę. Już bazowo bagażnik tego ogromnego SUV-a ma 650 litrów, a po złożeniu tylnej kanapy powiększa się do 2100 litrów. I Skoda, jak to Skoda, oczywiście jest tutaj cała masa Simply Cleverowych dodatków. Roleta składana <laughs> za dotknięciem to jest normalna rzecz, natomiast dodatkowo możemy już z pozycji bagażnika złożyć tutaj oparcie tylnej kanapy. Ono sobie odleci. Niestety podłoga nie jest płaska, co jest małym zaskoczeniem. Nawet bym powiedział, że w sumie to jest dużym zaskoczeniem, bo wcześniej tego nie sprawdziłem. Natomiast pod podłogą znajdziemy koło zapasowe i to całkiem sporo, 18-calową dojazdówkę i kilka dodatkowych schoweczków po jej bokach, między innymi też te takie kawałki plastiku, którymi możemy sobie wygrodzić kawałek bagażnika, tak jak to było w Karoqu. Ale są tutaj jeszcze boczne kieszonki, boczne skrytki, których boki też możemy wyjąć, żeby na przykład coś więcej, jeszcze większego się nam tutaj zmieściło. I widzę tutaj jeszcze jakieś dwie dodatkowe torebki. W jednej jest siatka odgraniczająca przedział pasażerski od przedziału bagażowego, a w drugiej torebeczka z logo Skody, zapinana na taką gumeczkę. O, tu jest nawet uchwyt. Możemy wykorzystać te dwa relingi, które tu z boku są, z haczykami i na przykład powiesić ją tutaj na haczyku, a w niej kocyk. Kocyk Skody. Wprawdzie w tym takim nudnym, niemalowanym kolorze, ale zawsze to kocyk Skody.
Kolejny niesamowity detal, nie spodziewałem się tego. Pod maską Kodiaqa mogą być oczywiście różne silniki, zarówno 1.5, jak i 2.0 TSI oraz diesle dwulitrowe. Tutaj mamy najmocniejszą dwulitrową wersję TSI, nie licząc odmiany RS, czyli 190 koni. Nie ma tu tak naprawdę na co patrzeć, bo to jest dokładnie to samo, co w każdym Volkswagenie. Widzimy cztery zarysy, niby to cylindrów. Nie ma logo żadnego z producentów grupy Volkswagena wyraźnie naklejonego tutaj. Jedyne, co należy pochwalić, to bardzo duży wlew płynu do spryskiwaczy, łatwo dostępny. W Audi Q5 był on tak ukryty, że w zasadzie wymagał tutaj ekwilibrystyki, żeby go nie porozlewać i żeby ten płyn prawidłowo wlać. Pomimo 1,6 tony masy, Skoda Kodiaq z tym 190-konnym silnikiem do setki rozpędza się w 7,5 sekundy. To wynik, który jeszcze 15 lat temu osiągała klasa E z silnikiem 3.2 V6, więc naprawdę jest to samochód bardzo szybki, a przy tym, co Wam za chwilę opowiem, oszczędny. Przejedźmy się zatem. Zanim ruszymy w drogę, tradycyjnie zacznijmy od testu Kamila. Fotel regulowany elektrycznie, więc to chwilę potrwa. Fotel oparł się o tylną kanapę. Jest dosyć długi. Jest odczuwalny uskok pomiędzy siedliskiem a oparciem. Może gdybym go aż tak daleko nie pochylił, byłoby lepiej. Dość mocno trzyma nas na boki, więc jest to oczywiście zaliczony test Kamila, ale na taką tróję. Także nie jest to idealny samochód do spania, ale na pewno wyspać się w nim można. Ta Skoda naprawdę zaskakuje. Tak jak podoba mi się jej bogate wyposażenie, tak jak podoba mi się to, ile ma w środku miejsca, tak samo podoba mi się jej silnik, bo ta dwulitrówka to jest naprawdę oszczędny motor. Teraz w tym momencie od uruchomienia mam akurat spalenie 9,3, ale dzisiaj wyjątkowo jakoś nie szła mi droga z pracy. Co chwilę ktoś skręcał, co chwilę ktoś kogoś wpuszczał, więc było zatrzymywanie, ruszanie, praktycznie jak jazda w korku, więc to i tak jest niezły wynik. Natomiast przez ostatnich kilka dni regularnie trasa do pracy, z pracy w moim przypadku kończyła się wynikiem na poziomie pomiędzy 7,9 a 8,5 litra, co jak na tą masę i dwulitrowy, prawie 200-konny silnik należy uznać za świetny rezultat. I dokładnie tak to postrzegam. Zresztą to nie pierwszy samochód z 2.0 TSI, który testuję, który po prostu można tylko i wyłącznie chwalić za relację osiągów do spalania. Jest bardzo dobrze, a do tego DSG, które jest prawidłowo zestrojone. Ono oczywiście pojedzie nam ekonomicznie, będzie miało dość niskie obroty w trybie zwykłego drive, ale nie zamula silnika. Kiedy jedziemy pod górę, ona po prostu zredukuje, żeby jednak mieć te prawidłowe obroty, nie będzie męczyć tej jednostki napędowej na jakichś super niskich obrotach. Natomiast dzięki temu, że mamy możliwość wyboru trybów jazdy, to jeżeli zdecydujemy się na tryb sport, Zawieszenie DCC minimalnie się usztywni, no bo mamy tutaj aktywne amortyzatory, nie całe aktywne zawieszenie, więc to nie jest jakiś kolosalny skok, ale przede wszystkim znacznie właśnie wyostrzy się działanie skrzyni biegów w tym trybie sport. Ten samochód będzie wyraźnie bardziej dynamiczny. Ja tutaj decyduję się na tryb indywidualny, czyli wszystko maksymalnie na komfort, ale zostawiam sobie troszkę ostrzejszą pracę układu kierowniczego i tak najczęściej tym samochodem przez te ostatnich kilka dni jeżdżę, co uważam jest taką sytuacją, w której ten samochód jest i bardzo komfortowy, co w sumie nie dziwi przy jego gabarytach, przy jego rozstawie osi, i też dość pewnie się prowadzi, wystarczająco pewnie jak na takiego kolosa. No właśnie, kolosa. Samochód jest ogromny i ma dość duży promień skrętu, niemniej jednak dzięki kamerom 360 stopni i ogromnym lusterkom i temu, że auto kończy się dokładnie tam, gdzie tylna szyba, bo ta tylna klapa jest bardzo pionowa, nie sprawia jakichś szczególnie dużych problemów przy parkowaniu. Naprawdę tym samochodem ogarnąć, gdzie on jest, można bez problemu, zwłaszcza że kamery mają widok 360 stopni, więc można się tym naprawdę dobrze bawić i pomóc sobie przy ustawianiu tego samochodu gdzieś na ciasnym parkingu. Jednak żywiołem tego auta raczej nie jest miasto. Ten samochód to zdecydowanie wygodny kruzerek na dłuższe dystanse i w tym momencie, kiedy jesteśmy poza miastem, kiedy ustawione mamy to zawieszenie na komfort, czujemy się trochę jak w wanie, bo ten samochód oczywiście jest SUV-em, bo modne jest to, żeby on był SUV-em, ale tak wewnętrznie, duchowo to jest po prostu duży, siedmioosobowy, chociaż w tym przypadku pięcioosobowy van, samochód, który przede wszystkim stawia na komfort i to się czuje. To naprawdę jest jego główna zaleta i tak jakby powołanie. Zmuszanie go do szybszej jazdy po zakrętach nie jest może mu obce, ale na pewno nie jest tym, co sprawia największą przyjemność kierowcy, kiedy tym samochodem się ma gdzieś dalej udać. Zdecydowanie lepiej ten samochód czuje się podczas spokojniejszej, nawet szybkiej, ale spokojnej jazdy. Z drugiej strony nie da się jednak ukryć, że nie jest to van, jest to SUV i jako taki mi do końca nie odpowiada. W związku z tym, podsumowując te wrażenia z jazdy, gdybym miał się zdecydować na dużą Skodę, w dalszym ciągu na 100% byłby to Superb i to nawet niekoniecznie kombi, bo już liftback ma naprawdę gigantyczny bagażnik. Ten samochód to jest taki Superb w wersji SUV i dla tych, którzy mają problemy z kolanami, czy po prostu zwyczajnie nie lubią dużych liftbacków, a chcą koniecznie SUV-a, ale nie chcą rezygnować z praktyczności vana, to jest idealny samochód pod tym względem.
Przejdźmy do podsumowania. Kończąc wrażenia z jazdy, w zasadzie podsumowałem ten test. Skoda Kodiaq to nic innego jak Superb w nadwoziu SUV. Czy jest odpowiedzią na potrzeby kogoś, kto potrzebuje dużego samochodu z ogromnym bagażnikiem? Nie, bo właśnie od tego jest Superb. Samochód typowo osobowy o znacznie lepszym prowadzeniu, jeszcze lepszej ekonomii w przypadku tego wspaniałego silnika 2.0 TSI i samochód, który mnie na pewno do siebie przekonuje dużo bardziej niż nawet taki SUV van. A jakie jest Wasze zdanie na temat tego samochodu? Napiszcie o tym w komentarzach. Zachęcam Was też, żeby śledzić mój Instagram w tym celu, aby wiedzieć, co aktualnie testuję. Zostawcie kciuka w górę, jeżeli ten test się Wam podobał i subskrybujcie mój kanał. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i do zobaczenia.